Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Filip Błachut, portal InTheCage kropka p l. Dzisiaj moim i Państwa gościem David Zawada prosto ze słonecznej Florydy. Witaj Dawid, u Ciebie poranek, e, chyba dopiero wstałeś, co?
No, stałem tak godzinę, godzinę przed tym, tutaj jest dziesiąta rano i weekend jeszcze, jak to jest odpoczynek, to się dłużej prześpi.
Powiedz mi, e, w Stanach jesteś chyba już od czterech miesięcy, tak przynajmniej relacjonował mi Martin, z którym miałem okazję rozmawiać e, w piątek, także pełen obóz przygotowawczy do następnej walki właśnie w Stanach, tak?
Tak, no przyjechałem tutaj względu e, trenować, i bo wtedy jeszcze była ta korona bardzo mocna, czyli w Niemczech, że pozamykane kluby i tak dalej. E, to mieliśmy pomysł, że przyjadę tutaj do Stanach e, na P F L do cornera Gleisona, żeby było, była ta możliwość e, przelecić do, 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 do Stanach z Niemiec. E, no i byłem w kwietniu, byłem w Atlantic City, to tam była dwa, dwa, trochę dłużej niż dwa tygodnie kwarantanna, siedemnaście dni, bo tak byli te reguły z P F L, to trzeba było tylko wstać w tym hotelu, to dużo nie widziałem, ale od maja to się już normalnie ruszam i trenuję w tutaj Florydzie, American Top Team i tak, i przygotuję się od tego czasu.
No właśnie, przygotowujesz się na czwartego września, twoim rywalem Sergey Khandozhko. E, masz już go dobrze rozpracowanego? Wiesz, w jakiej płaszczyźnie musisz się go najbardziej obawiać?
No wiem, on e, wtedy też walczył, to ja walczyłem w, Rus-, w Rosji, to e, on niestety przegrał. E, ma dobrą stójkę, jest taki, e, no m-, powiem teraz, nie jest e, jakiś spektakularny, ale ma, ma, e, jest e, e, twardy, tak? Idzie do przodu, lubi e, wymianę w stójkę, ale co e, myślę, że będzie punktem dla mnie, jakbym go sprowadził albo da radę jakoś i go wywrócić, nie? To w parterze tam mnie wi-, mnie widzę lepszego, ale jak się walka rozpoczyna, to w stójce, to też jak najdłużej chcę postać z nim i e, zobaczyć, kto, kto będzie lepszy w stójce.
No ty też nie, nie odmawiasz wymian w stójce, także na pewno dacie efektowny, efektowny pojedynek. A powiedz mi, w American Top Team z kim głównie sparowałeś do tego pojedynku? Kto tak najmocniej cię dociążał w tych przygotowaniach?
Ja powiem szczerze, ja z prawie z wszystkimi sparowałem.
E, bo też na początku pomagałem e, dużo chłopakami, bo miałem e, podobny styl do przeciwników, przeciwników ich i, e, i lubili też e, mój styl stójki, tak, bo e, też mam taki trochę inny styl niż oni tutaj, bo oni tutaj liczą więcej na zapasy i na parter, ale tutaj dużo też sparowałem Santiago Pozebinho, mi dużo pomagał, nie, bo ten chłopak też ma taką e, niewygodną stójkę, bym powiedział, bo się fajnie rusza i też do tego ma dobre zapasy, to z nim dużo, dużo robiłem teraz ostatnie cztery pięć tygodnie. No i tak to wszystkimi, kto tam jeszcze był, dużo Dagestanów tu są chłopaki, to dużo zapasów od nich się nauczyłem, czyli bronić te zapasy dalej, no i nie wiem, no dużo, dużo chłopaków, nie, teraz wszystkich tutaj powiedzieć, to ludzie chyba wiedzą, kto, kto tutaj wszystko trenuje w American Top Team.
Jasne. Słuchaj, w lipcu minęły trzy lata od twojego debiutu w U F C. Ta pamiętna walka z Danem Robertsem, zresztą już z Martinem o tym rozmawialiśmy. Ja e, oglądając ten pojedynek chyba dwukrotnie, to cały czas jestem przekonany, że sędziowie zdecydowali, źle zdecydowali o zwycięstwie w tej walce, tak mi się wydaje. Natomiast jak ty oceniasz te trzy lata w U F C? Bo to było właśnie jedno zwycięstwo z Abubakar, Abubakarem Nurmagomedowem przez poddanie, no i niestety trzy porażki. Jest jakaś dodatkowa presja przed tą wrześniową walką?
No jest tak jak, jak z tą walką z Abubakar, bo tam też miałem dwie porażki. Potem e, pojechałem do Rosji i walczyłem z Dagestanem, nie, to też nie była jakaś mądra e, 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 sytuacja, ale ja, ja dam radę wykluczyć, bo ja lubię presję, lubię też być underdogiem. W tym, w tym, w tej walce teraz nie wiem, kto jest underdog, e, ale nie, ja, ja, ja lubię taką presję, nie, bo teraz, teraz się liczy znowu wszystko pokazać, nie, z siebie. I e, trochę, trochę mi nie leciało tak, ale teraz, teraz myślę, że jestem e, e, dobrze przygotowany. Po tej walce z Abu Bakr też miałem e, prawie ponad, no, ponad rok przerwy przez tą koronę i e, w, czyli w walce, nie? Treno, trenowałem cały czas, ale e, praktycznie trzeba, trzeba więcej trochę walczyć, nie? Tak dwa, trzy razy w roku, żeby nie, nie, nie wyjść z tej, z tej, e, e, z tego, z tego rytmu, tak, nie?
Z tego rytmu.
Bo walka i trening to się też dużo różni, różni, nie?
No taka ciekawostka, to przed walką z Abubakarem Nurmagomedowem również z tobą rozmawiałem, również zadałem ci to pytanie o presję, wtedy udało się wyjść z tego zwycięsko, także może tym razem znowu razem rozmawiamy i uda się wyjść zwycięsko z kolejnej walki. E, powiedz mi, chciałbym cię zapytać jeszcze o Abusa Magomedowa, e, który ku niepocieszeniu polskich kibiców rozstał się z K S W i dołączył do U F C. Jak myślisz, czy Abus może namieszać mocno w swojej kategorii wagowej?
Tak, tak, a Abus jest e, Bardzo, bardzo dobry e, zawodnik, nie tylko w parterze czy w zapasach, też ma bardzo dobrą stójkę, się też już pokazał tutaj w Ameryce, jak e, w pierwszej e, e, lidze P F L walczył w dwa tysiące osiemnastym roku, do finału wszedł, potem niestety przegrał, ale on ma bardzo, bardzo duży potencjał i też się cieszę dla niego, nie, że się udało dla niego U F C, bo, bo, bo nie wiem, bo on, bo, bo dla mnie to on musi, musi coś pokazać, nie? Ja myślę, że on może bardzo, bardzo daleko przejść tam w U F C i, no i się cieszę, cieszę dla niego i zobaczymy, kiedy będzie zadebiutuje, nie? O, no.
A powiedz mi, bo również czwartego września Roberto Soldić stoczy swoją walkę z Patrykiem Kinclem, z którym w przeszłości przegrał twój rywal Sergey Khandozhko. Natomiast myślisz, że to będzie dla Roberto walka, która pozostawi go na, na tronie w kategorii półśredniej w organizacji K S W?
Mm. Ja myślę, że Roberto może go pokonać spokojnie, o, bo on bardzo silny jest, on bardzo mocno trenuje cały czas, czy porażka, czy zwycięstwo, on zawsze jest w treningach i się lu-, lubi polepszyć. I teraz po, po walce Materii też zrobił bardzo dobry po-, progres. E, no, też jestem ciekawy na tą walkę, nie? E, bym też chciał być tam zobaczyć, nie? Ale niestety walczymy znowu w samym dniu. Tak samo było, jak ja walczyłem w Rosji, to my też walczyli wszyscy w samym dniu. I no i wszyscy wygraliśmy, to myślę, że teraz są dobre, no, do, dobre zna-, znaczenia, że znowu tak będzie.
A powiedz mi, jak będzie wyglądał twój narożnik? Wiem, że Martin się do ciebie wybiera na walkę. Kto oprócz Martina stanie w twoim narożniku?
No niestety tak się stało, że miał trener, e, tutaj z American Top Team też lecieć, ale nie da rady, bo jest prywatna sytuacja, co mu się stało i, e, no niestety nie może przyjechać i reszta już się wybiera na K S W, bo tam nie tylko Soldić walczy, też Antun walczy, też, e, Armen walczy i nie wiem, jeszcze, e, Zara walczy, dużo przeciwników tam walczy, to oni muszą, e, no, muszą też tam, e, e, postać w narożniku i, i moja walka się teraz przeniosła do Vegas, to też nie jest, e, gdzieś tutaj po, poza granicą, tylko to jest daleko. No mi starczy Marcin, Marcin mnie zna od początku, przez niego, e, stałem się zawodnikiem M M A. On zna moje pierwsze kroki, to, to on wie, jak ja, no, co i jaki styl ma, bo na, w końcu się tyle uczysz, ale jeden styl zostaje i to jest nasz styl, nie? I my, my się znamy dobrze, jest rodzinnie i no, mi starczy jeden, jeden narożnik, bo w końcu to ja, ja siedzę w klatce i tylko walczę, nie?
No tak, a powiedz mi odnośnie Martina jeszcze, bo miałem okazję z nim rozmawiać. Gdzieś tam pewnie już myśli o końcu kariery, natomiast nie dał jeszcze jasnej deklaracji. Mówi, że chciałby stoczyć jeszcze jedną walkę, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Podobno są plany na Iwana Erslana. Myślisz, że Martin ma jeszcze szansę, żeby gdzieś liczyć się w walce tej takiej drabinkowej, rankingowej w organizacji K S W, czy to już raczej jest koniec jego sportowej kariery?
To sam musi dla siebie wiedzieć, nie? On musi e, zobaczyć, jak jego treningi lecą, bo on też e, nie robi to e, życiowo, tak? On pracuje, on jest ojcem teraz i ma też inne warunki życia, tak? To musi sam dla siebie wiedzieć. Ja zawsze jak będzie potrzebował kogoś do trenowania albo na, do narożnika, to ja chętny jestem, um, ale trzeba z dobrym planem iść, e, dobrze się przygotowywać. U niego to by musiało też dłużej trwać, bo on pracuje do tego. To tak cztery miesiące to musi e, naprawdę robić e, dobry progres w treningach, e, żeby zawalczyć, nie? Tak ja, tak ja sądzę, jak on sądzę, jak on, bo ja teraz nie wiem, ja go długo, <laughs> chłopaków dużo, długo nie widziałem, to nie wiem, jaki progres tam robią, czy trenują, czy w ogóle jak tam sytuacja wygląda. Wygląda tak, że widzę, że trenują, bo pootwierali wszystko, ale znowu tam słyszę, że korona jakaś e, e, nowa przyszła. Nie wiem, bo ja tutaj się naprawdę, jak tutaj siedzi w Stanach, to o tym nic nie czujesz, bo tu ludzie chodzą normalnie bez maskach albo z maskach, jak im się podoba. E, tutaj nie wiem, też, też byli sytuacje, które mieli koronę, ale to już jest taka sytuacja, że e, jakbyś miał gorączkę albo coś, nie? Tutaj jak ktoś ma, to siedzi w domu trzy cztery dni, to, to mu przeszło. To wiesz, nasz immunsystem też się już e, przyzwyczai do tego. Kto, kto wie, czy ja to nie miałem, nie? Znowu. Ale ja tak nie sądzę, bo ja się cały czas dobrze czuję, e, witaminy biorę. E, też miałem testy w P F L, to tam codziennie nas testowali, to zawsze byłem negatywny. Teraz ostatnio byłem oglądać walki Gleisona ostatnio, e, to mnie też sprawdzali, to też byłem negatywny, to tyle dobrze, nie? I się żyje życiem, nie? I tak dla Marcina to, e, no, zobaczymy z kim, nie? Z Iwan Erslanem, czy, czy tam ta, też nawet e, słyszałem Stipe Bekavac też, e, chyba też jeszcze ma kontrakt z K S W, też by był jakiś fajny rematch, nie? Z nim.
Tak, to prawda, tam też jest walka jeszcze do, do zrobienia. A propos tego P F L i Gleisona Tibau, to Gleison chyba przeżywa drugą młodość, zbliża się do czterdziestki, a tutaj dwa zwycięstwa z rzędu, teraz efektowne poddanie bardzo szybciutko na P F L-u. Myślisz, że jeszcze może tam namieszać w tej walce o najwyższe cele w organizacji P F L?
Na razie e, mu się te skończyły, ale P F L robi takie, bo one mają teraz jeszcze finał zostaje, ale potrzebują zawodniki, którzy tam zawalczą, to sądzę, że jeszcze raz tam zawalczy w, w, w październiku, to będzie dwudziestego siódmego finał jest. E, zobaczymy w następnym roku, nie? Ja, ja, u niego taka, taka była sytuacja w pierwszej walce, bo on przed tym chyba półtora roku albo też ponad rok nie walczył i też nie miał ten rytm, nie, że w klatce jest. Też to poczuł, bo ja z nim gadałem, powiedziałem, że ty w tej walce z tym Zeferino to ty stał, jakbyś był zamrożony, nie? Bo ja go znam w sparingach i wiem, jak się rusza i też ma już robił dobry progres w stójce, dobrze boksuje i zapasy i parter to nie muszę o tym mówić, nie, to on ma znakomity i bardzo silny do tego jest, tak. No, ale myślę, że na, w następnym roku, jak tam jeszcze raz zobaczę, to może inaczej wyglądać, może jeszcze dalej przyjść, nie?
Dobra, powiedz mi, Dawid, jeszcze, jak wygląda twoja sytuacja kontraktowa? E, bo ty niedawno podpisałeś nowy kontrakt, chyba ta walka z Ramzanem e, Emiewem była pierwszą na nowym kontrakcie, także jeszcze cztery walki e, powinny zostać, trzy.
Trzy, jeszcze trzy walki. Nie trzy, trzy, tak. Się zawsze podpisuję cztery, cztery walki i pierwsze było z Ramzanem Emiejew i teraz mam trzy, nie?
No to co?
Tak.
No to co, mi pozostaje na koniec życzyć ci, żebyś miał jeszcze szansę wykorzystać te trzy walki w kontrakcie, żeby twój najbliższy przeciwnik został odprawiony równie spektakularnie jak Abubakar Nurmagomedov. Mam nadzieję, że żadna korona i testy cię nie wykluczą z tego pojedynku, że w pełni zdrowia będziemy cię mogli oglądać czwartego września.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za wsparcie, dziękuję za, za wywiad i sto procent przyjdę zwycięzcą z powrotem do Europy dla Polski i dla Niemcy.
Dziękuję ci bardzo, dziękuję za wywiad, trzymaj się, Dawid.
Pozdrawiam. Trzymajcie się.